Pora na wesele. Długo oczekiwana inwestycja już gotowa. W Kętrzynie powstał sad miejski. Paulina Łaszewska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Telewizji K T K. Czas na wesele. Mimo ograniczeń, zachowania restrykcyjnych środków higieniczno-sanitarnych, z pełną pompą rozpoczął się sezon ślubny. Jak teraz wyglądają wesela? Jak pracują fotografowie czy barmani? Zapraszam na materiał.
Śluby i wesela to szczególne uroczystości. Dla państwa młodych to jedna z najważniejszych dat, bo otwierająca nowy rozdział ich wspólnego życia. Dla przedsiębiorców, którzy działają w tej branży, zarobek i to nie byle jaki. I raptem pojawia się on, COVID dziewiętnaście, który w jednej chwili sprawia, że wszystkie plany obu stron biorą w łeb. Taka sytuacja spotkała wiele firm i wiele par, które szykowały się na ten wielki dzień. Wśród nich jest Michał Rogulski, który w tym roku zaplanował ślub w Gdańsku z miłością swojego życia.
Przyszedł koronawirus i tak naprawdę nie wiedzieliśmy, co mamy robić. I czekaliśmy, jakie będą tutaj dalsze kroki z tym właśnie związane, jeśli chodzi o imprezy masowe. No i też tutaj nie ukrywam, że trochę strach ludzi. Też tutaj dał... Yy, no sporo ludzi po prostu zrezygnowało jakby z wesela. Nie chciało przyjść, bo powiedzieli szczerze, że po prostu, że się boją. Nie mieliśmy tutaj kompletnie żadnych pretensji do osób, które powiedziały po prostu boją się imprez masowych, czy będziemy mogli być w maseczkach, czy nie wiem, ile będzie osób, czy będą dzieci, bo też są jakieś na temat właśnie plotki, że dzieci roznoszą wirusa bezobjawowo, także podchodziliśmy do tego bardzo, bardzo pozytywnie i najważniejsze, że no wesele się odbędzie, także nie musimy nic przekładać, bo też mielibyśmy problem zrobić wesele w, tak naprawdę w tym roku, ponieważ wszystkie wesela z marca, kwietnia i z maja zostały przełożone.
Pan Michał był jednym z gości na weselu brata w Kętrzynie. Swoje zaplanował na czwartego lipca. Jak sam przyznaje, stres i obawy odeszły dopiero wtedy, gdy okazało się, że od szóstego czerwca rząd dopuścił organizowanie tego typu uroczystości.
Czekaliśmy do samego końca, bo też nie wiedzieliśmy, nie potwierdzaliśmy nic gościom. Już sobie powiedzieliśmy z moją przyszłą żoną, że nawet jak nie będziemy mogli robić wesela, to i tak weźmiemy ślub, żeby to mieć tak naprawdę już za sobą i Bo już chcemy, żeby tak naprawdę to się odbyło wszystko, ale na szczęście odbędzie się wszystko tak, jak było planowane.
O szczęściu mówią też przedsiębiorcy, dla których śluby, wesela czy komunie to chleb powszedni. Wirus narobił tu przecież wiele zamieszania.
Na okres miesiąca czerwca, lipca, sierpnia i września część wesel, które są zaplanowane, odbędą się tylko w mniejszym gronie uczestników ze względu na panującą pandemię i obowiązujących przepisów sanitarnych.
Ogólnie wszystkie sesje zostały zamrożone, klienci porezygnowali. Stanąłem na progu po prostu przemyśleń, co dalej robić, co będzie, no ale do tej pory klienci nas zawsze wspierali dobrym słowem, że cieszyli się, że jesteśmy, że, że tutaj działamy, że wykonujemy dobrą robotę, więc ja od początku nawet tej pandemii podchodziłem do całej sprawy z nadzieją, że, że minie, mam nadzieję w miarę jak najszybciej i że będzie dobrze. Jeżeli chodzi o temat weselny, bo to wiadomo, że zawsze jest też równorzędny z, foto, z fotografią i z filmem, to ja mogę powiedzieć, że mam bardzo dobrych klientów, bo żaden klient nie zrezygnował z moich usług. Raczej większość wesel, jeżeli nawet się nie odbywa teraz, jeszcze w czerwcu bądź z, w lipcu, wszystkie wesela mam poprzekładane na inne terminy, gdzie młodzi biorą mnie pod uwagę i dopasowując termin dla siebie, chcą, żebym to dalej ja był tym osobą, która ich uwieczni chwilę, więc tutaj mam wielką radość z tego powodu, bo widzę po forach, że dosyć często się zdarza, że klienci rezygnują z wesela i od razu rezygnują z fotografa, a u mnie jest tak, że raczej przekładają.
Czy tak dobrymi klientami może pochwalić się również manufaktura drinków z Olsztyna? Podczas obowiązujących obostrzeń barmani przestali tańczyć z drinkami.
W następstwie pandemii, która nastąpiła, nasze usługi totalnie się zatrzymały, więc wesela, urodziny, wydarzenia firmowe, wszystko stanęło po prostu w miejscu, wszystko zostało odwołane. Aczkolwiek jeśli chodzi o wesela, pary, z którymi współpracujemy, z którymi tak naprawdę na ten sezon dogadywaliśmy się już rok temu, przełożyły swoje imprezy po prostu albo na miesiące późniejsze lub na rok następny, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nie straciliśmy klientów, udało się nam tak dostosować, żeby móc też elastycznie do też innych usług, ponieważ pary musiały zgrać nie tylko nas jako usługi barmańskie, ale też musiały inne usługi weselne zgrać, czyli jeszcze przede wszystkim sala, usługi fotograficzne, wideo, muzyka, prawda? No tego, tego naprawdę jest kilka, żeby to zgrać właśnie na jedną imprezę, prawda?
Co by nie mówić, tegoroczne weselicha nie będą tak huczne, bowiem robić je i owszem można, ale mimo wszystko z pewnymi restrykcjami.
Jak można zobaczyć, jest dezynfekcja dłoni, Y, Kelnerzy y, pracują w maseczkach, czyli musimy dbać o zdrowie własnych i klientów.
Podczas wydawania, serwowania koktajli e, zachowujemy, zachowujemy bezpieczeństwo. Mamy na barze zawsze płyn dezynfekcyjny oraz pracujemy w rękawiczkach, plus jeszcze mamy przyłbicę bądź maseczkę ochronną.
Bez względu na okoliczności i przeszkody, spuentujmy to w weselnym klimacie. Jedno jest tylko w życiu szczęście – kochać i być kochanym, a to przecież najważniejsze.
A teraz o czymś, na co mieszkańcy Kętrzyna czekali bardzo długo. Ulica Budowlana, która była w fatalnym stanie, została wyremontowana. Skutkiem tego remontu jest między innymi to, iż podopieczni warsztatu terapii zajęciowych w końcu mają normalny dostęp do miejsca swoich spotkań.
Ulica Budowlana wreszcie doczekała się remontu. Od wielu lat brodząc w błocie mieszkańcy budynku przy ulicy Budowlanej pięć i rodzice podopiecznych warsztatu terapii zajęciowych wydeptywali ścieżki to do starostwa, to do urzędu miasta, prosząc o interwencję. W końcu się udało. Dziś Budowlana stanowi wzorcowy przykład wykorzystania środków własnych samorządu terytorialnego i Funduszu Dróg Samorządowych.
Powiat kętrzyński jest właścicielem trzech ulic w mieście Kętrzyn. Jest to ulica Górna Wojska Polskiego i właśnie ulica Budowlana. I wielokrotnie słyszeliśmy głosy, że ta inwestycja powinna być zrealizowana. Na szczęście udało się. W tym miejscu, w którym się znajdujemy, zlokalizowane są zakłady usługowe, produkcyjne, ale też handel miasta Kętrzyn przeniósł się właśnie w okolice ulicy Budowlanej. Dlatego dzisiaj komfort dla mieszkańców korzystania z tych wszystkich instytucji będzie na pewno lepszy. Ważne jest również, że przy ulicy Budowlanej zlokalizowane są warsztaty terapii zajęciowej, kętrzyńskie W T Z-y. Również taki wymiar społeczny, to o czym rozmawialiśmy przy okazji ostatniego spotkania. Dzisiaj osoby niepełnosprawne, ich rodziny w bardziej komfortowych warunkach będą mogły, mo-, będą mogli uczestniczyć właśnie w warsztatach terapii zajęciowej.
Inwestycja, która gruntownie zmieniła wizerunek ulicy Budowlanej, polegała przede wszystkim na wymianie nawierzchni, ale nie tylko. Wzdłuż zrealizowano ścieżkę rowerową oraz chodnik, które łączą się z ciągiem biegnącym w kierunku Węgorzewa. Wymieniono oświetlenie uliczne i instalacje wodno-ściekowe znajdujące się pod jezdnią. Zalet świeżo ukończonej drogi jest znacznie więcej.
Koszt inwestycji to ponad trzy miliony złotych, z czego pięćdziesiąt procent zostało sfinansowane w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. I tak jak często rozmawiamy na temat realizacji inwestycji infrastrukturalnych o Funduszu Dróg Samorządowych, to ulica Budowlana jest dzisiaj przykładem właśnie, dowodem na to, jak funkcjonuje Fundusz Dróg Samorządowych. Poza tym powstał bardzo ciekawy węzeł komunikacyjny, zupełnie nowy w mieście Kętrzyn, myślę, że dosyć atrakcyjny. Dzisiaj mieszkańcy, klienci tych Jednostek handlowych nie będą musieli już korzystać z dwóch rond, które często są zakorkowane, zwłaszcza w okresie świątecznym, ale wyjazd w kierunku Barcian, Srokowa będzie mógł być realizowany trasą alternatywną.
Ulica Budowlana jest jedną z ostatnich znajdujących się na terenie Kętrzyna. Na realizację czekają kolejne odcinki, ale tu piłka jest już po stronie miasta. Jakie są plany?
Mamy w tej chwili projekt Polska-Rosja. Oprócz tych krótkich odcinków, o których mówiłem, mamy projekt Polska-Rosja i całe zagospodarowanie wokół jeziorka, czyli Marii Curie Skłodowskiej, Szpitalna i Kościuszki. Tutaj przy jeziorku. Ale to projekt dwuletni, razem z instalacjami, ze wszystkim.
Możemy zatem się przygotować, że przez najbliższe lata wzorem ulicy Budowlanej nowymi nawierzchniami pokryje się wiele ulic w Kętrzynie, bo jak podkreśla Michał Kochanowski, starosta kętrzyński, najważniejszy jest
Komfort to jest lepsza komunikacja, ale to jest również bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo samych podróżnych, którzy po, podróżują autami, ale również bezpieczeństwo tych, którzy korzystają ze ścieżki rowerowej, którzy korzystają z chodnika.
Owoce prosto z drzewa? Czemu nie? Za kilka lat każdy mieszkaniec Kętrzyna będzie mógł zerwać grusze, jabłka, wiśnie czy śliwki z nowo zasadzonych drzewek owocowych. To nowa inicjatywa władz Kętrzyna, która odbiła się szerokim i pozytywnym echem w całej Polsce.
W Kętrzynie powstał sad miejski, w którym posadzono dwadzieścia drzewek owocowych. Już za kilka lat każdy będzie mógł skosztować jabłek, gruszek, śliwek czy wiśni. W taki sposób przedstawiciele organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, przedsiębiorcy, miejscy radni, urzędnicy i burmistrzowie uczcili trzydziestą pierwszą rocznicę częściowo wolnych wyborów.
Śliwa czerwona.
Śliwa czerwona, wiśniowa.
Czerwona bardzo, bardzo, bardzo fajne drzewko.
Czerwonolistna. Tak.
Sadzimy, bardzo efektowne. Razem z, z panem radnym Abramowiczem, także e, wspólna praca, to myślimy, że, że będzie bardzo, bardzo ładnie rosło również.
I kiedy będziecie owocki zbierać, niech pan powie?
Drzewku szczęścia naszym.
No w przyszłym roku pewnie.
Na,
Ale to już nie chodzi o owoce, one, one są efektowne jako, jako drzewka po prostu.
Zaowocuje w przyszłym roku, także w przyszłym roku dużo rzeczy zaowocuje zapewne, wszyscy się przekonają o tym. Ale, ale, ta, ale ta śliwa za, zaowocuje w przyszłym roku, zapraszamy na owoce.
Owoce na drzewkach pojawią się pewnie za dwa lata, chociaż pierwsze owoce były widoczne już podczas ich sadzenia. Ich nazwy to współpraca, wspólnota, radość i zaangażowanie.
Grusza. Przepiękna odmiana, cudne owoce.
E, tak cudne jak ta akcja. Myślę, że bardzo pożyteczne drzewko i na pewno będzie, będzie przyjęte, bo musi być przyjęte. Liczę na to. A sama akcja, jestem bardzo zadowolona, że takie jest coś i zaangażowanie tutaj mieszkańców, no jest super, bardzo się cieszę. Niech, jak, niech ten ogród nabierze tego ostatecz, ostatecznego kształtu, bo to jest naprawdę początek dopiero. Także mam nadzieję, że efekt będzie widoczny za dwa trzy lata. Teraz tylko dobrze je pielęgnować, by te owoce były dostępne. Czyli niech nie spadają i nie gniją, ale niech będą zrywane, niech mieszkańcy jedzą, niech, niech służą nam wszystkim.
Bo jak twierdzi Ewa Maksymowicz, miejscowa pisarka i organizatorka wielu wystaw malarskich,
W betonowym świecie każdy zielony listek jest ważny, a jak jeszcze będą z tego owoce, to ucieszą się i dorośli, i dzieci. Bardzo, bardzo podoba mi się ta inicjatywa.
i dlatego niektórzy odczuwali pewien niedosyt i rozwijali wizję, jak ten zielony kawałek Kętrzyna powinien wyglądać.
Bardzo fajna akcja, bardzo fajna, tak.
Fajna akcja, ale żeby było bardziej więcej kwitnących jeszcze drzewek, nie tylko owocowe.
Więcej takich akcji wspólnych, nie? Mhm. To jest jeszcze tak duży ogród, że myślę, że jeszcze i kwitnące z, będą jakieś krzewy.
Naprawdę. Bo są piękne krzewy kwitnące.
Tak, krzewy kwitnące.
Czyli co, kolejna akcja krzewy kwitnące, tak?
Tak.
Tak,
Panie by chciały.
Tak, tak, tak.
tak, tak, tak. No bo jest sad, będzie, prawda? A jest tyle miejsca, że mogą być jeszcze kwitnące krzewy.
Tak.
Czy życzenie pań z Uniwersytetu Trzeciego Wieku się spełni? Jakie są dalsze plany na zagospodarowanie zieleńca u zbiegu ulic Gdańskiej i Sikorskiego?
Ja bardzo się cieszę, że radni, organizacje pozarządowe przyjęli nasze zaproszenie do tego, żeby po prostu zrzucić się. Każdy kupił jedno drzewko owocowe i własnoręcznie je tutaj e, zasadził. Stąd też mamy taki właśnie mini sad miejski. I to miejsce w ogóle odzyskuje zupełnie inną formę niż miało do tej pory, bo do tej pory to przecież był tylko trawnik, a teraz jest tutaj też ogród zapachów, który jest w trakcie rozkwitu i za kilka lat będzie wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj, bo te wszystkie rośliny będą rosnąć. Mamy sad miejski, obok będzie łąka kwietna, bo tutaj też zasiejemy niedługo e, trawy, ale też ustawimy budki lęgowe dla owadów, czyli to będzie miejsce, które odzyska zupełnie inną formę, będzie to można w zupełnie innych okolicznościach wypoczywać.
Wypoczywać i zwiedzać, ponieważ w bliskim sąsiedztwie znajduje się nekropolia z okresu pierwszej wojny światowej, a sama ulica Sikorskiego jest dawnym szlakiem bojowym generała Jana Henryka Dąbrowskiego.
Pelargonie, surfinie, a może aksamitki? Rusza kolejna edycja Zielonego Zakątku, czyli konkursu na najładniejszy balkon, rabatkę i przydomowy ogródek.
Kolejna edycja konkursu Zielony Zakątek, w którym wybierzemy najładniejsze balkony oraz rabaty, rusza już dziewiętnastego czerwca. Do udziału zapraszamy wszystkich mieszkańców Kętrzyna oraz spółdzielczych osiedli w Korszach i Reszlu.
To konkurs skierowany specjalnie do mieszkańców miasta, przede wszystkim też do mieszkańców spółdzielni, którego celem jest to, aby dostrzec wśród nas, w naszym otoczeniu te piękne, zielone ogródki, zielone miejsca, które nasi mieszkańcy tworzą. A to na swoim balkonie, a to przed wejściem do klatki, prawda, to rabata jakaś, która jest pod opieką osoby, która o to, o to dba, która się tym zajmuje. I to chcemy uhonorować, to chcemy już kolejny raz docenić, też nagłośnić, pokazać, ponieważ uważamy, że to jest bardzo pozytywne działanie.
Zgłoszenia Zielonych Zakątków przyjmowane będą do trzynastego lipca. Organizatorami konkursu są Spółdzielnia Mieszkaniowa Pionier w Kętrzynie oraz burmistrz miasta Kętrzyn. Szczegóły są dostępne na stronie internetowej Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier.
Na koniec przypominamy i gorąco zachęcamy do wsparcia Kętrzyna w trwającym konkursie Podwórko Talentów Nivea. W ramach akcji w całej Polsce wybudowanych zostanie dwadzieścia nowoczesnych placów zabaw. Jeden z nich może powstać na osiedlu Sikorskiego przy ulicy Różanej. Nowoczesne place zabaw powstaną w miejscach, które uzyskają najwięcej głosów w internetowym głosowaniu. Te potrwa do dwudziestego czwartego czerwca. Zachęcamy do głosowania i namawiania do tego swoich znajomych. Głosować można raz dziennie poprzez stronę internetową w w w kropka podwórko kropka nivea kropka p l. Szczegółowa instrukcja głosowania znajduje się na stronie Spółdzielni Mieszkaniowej Pionier w Kętrzynie. Liczy się każdy głos. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.